Pani Fedak, ówczesna pani minister Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, w jednej z wypowiedzi medialnych wypowiedziała się, że ustawa nie uległa zmianie, ale jej interpretacja. Jest to jednoznaczny przekaz, jak mocno naginane są przepisy w zależności od potrzeby.
No właśnie, powiedzmy, o co chodzi, jak te składki, co się stało, że Państwo zdecydowali się zaprotestować?
Sytuacja nasza wygląda tak. Kiedyś mieliśmy prawo wyboru. Zgodnie z ustawą z 1998 roku o systemie ubezpieczeń społecznych przedsiębiorcy mieli możliwość skorzystania z wyboru tytułu do ubezpieczenia, czyli prowadzona działalność gospodarcza. Jeżeli oprócz tego dana osoba, która prowadziła tą działalność, wykonywała pracę na przykład w ramach umowy zlecenia, czy też pracę w ramach pracy nakładczej, miała możliwość dokonać takiego wyboru, z jakiego tytułu będzie odprowadzała składki i było to niezależne od wysokości osiąganych dochodów z tej drugiej formy zatrudnienia. W związku z tym przedsiębiorcy, tnąc koszty, zatrudniali się na umowę, wykonywali pracę w ramach umowy zlecenia, w ramach pracy nakładczej i niekoniecznie tylko na okoliczność cięcia kosztów, ale również w celach zarobkowych. Dzisiaj jest to interpretowane, że to były umowy pozorne, że jest to niesprawiedliwe społecznie. Możemy powiedzieć tylko tak, że w tym układzie tylko jesteśmy jedyną grupą zapewniającą stały, ciągły dopływ składek do ZUS-u w bardzo dużej wysokości, bo jest to około 900 zł miesięcznie, bez względu na osiągane dochody, tak? Czyli przedsiębiorca zarobi czy nie zarobi, obowiązek ma. Natomiast tym sposobem utrzymujemy tak naprawdę całą rzeszę uprzywilejowanych grup społecznych. Na dzień dzisiejszy osądzają nas i sądzą nas sądy, gdzie sędzia sądu nigdy nie zapłacił składki ZUS-owskiej. I my nie jesteśmy przeciwko sądownictwu, ale przeciwko my występujemy za unormowaniem pewnych zasad. Ta grupa społeczna małych, średnich przedsiębiorstw, osób częstokroć zatrudnionych na zasadzie tak zwanym samozatrudnieniu, czyli zatrudniam się, bo nie mam pracy i wymyślam dla siebie interes i biznes, który chcę prowadzić, dzięki czemu się utrzymam, nie może być obciążony fiskalnie dodatkowymi jak gdyby opłatami na rzecz innych grup społecznych i z tego powodu, że my nie jesteśmy tak, po pierwsze zjednoczeni, nie funkcjonujemy w ramach jednej dużej grupy, korporacji i tak dalej. Jest to sytuacja taka, że i pomoc prawna, nie podlegamy jej tak naprawdę, każdy na własną rękę. Dlatego też postanowiliśmy się zjednoczyć, założyliśmy Stowarzyszenie Poszkodowanych Przedsiębiorców RP, aby otoczyć opieką te osoby, które w naszym kraju no, mają problemy. Dzisiaj z ZUS-em, za moment może z Urzędem Skarbowym, a może w jeszcze inny sposób Będą nękane przez urzędników, tak? Chodzi właściwie o to, żeby nie dopuszczać do sytuacji w kraju, że prawo może działać wstecz, bo nie może, jak również to, żeby były respektowane raz ustanowione zasady i przepisy. Jeżeli coś było dozwolone i zgodne z literą prawa w roku 2009, 2004, w 2000, to nie może być tak, że w roku 2010 człowiek jest ścigany z tego powodu, że korzystał z tego prawa, tak?
Rozumiem, że dzisiaj wam się te składki nalicza ponownie.
Tak, no oczywiście to są zadłużenia bardzo wysokie, dlatego że oprócz za lata wstecz, no jeżeli ktoś wykonywał, załóżmy, pracę na umowę zlecenie w 2004 roku, a w 2011 otrzymał decyzję, po 7 latach od momentu wykonywania tej pracy, to już ma naliczone składki wstecz plus odsetki, tak, od tych składek. Są to kwoty rzędu minimum 30 do 100 tysięcy złotych. To jest tak, jakbyśmy zaciągali kredyty w ZUS-ie na bardzo niekorzystnym oprocentowaniu, tak, na zasadzie, że te odsetki rosną cały czas.
Mówiła Pani o wypracowywanym rozwiązaniu. Jak miało to wyglądać, umorzenie tych składek? Czego wy oczekiwaliście i oczekujecie nadal?
W zasadzie my wcześniej złożyliśmy w kancelarii premiera w ramach tych rozmów nasz własny projekt taki do legislacji, tak, do przedstawienia go w Sejmie, projekt abolicyjny. Chodzi o to, żeby naprawdę rząd mógł wyjść z twarzą z tej sytuacji, która zaistniała i my żebyśmy wreszcie mogli spokojnie funkcjonować, pracować i żyć. Mimo iż słowo abolicja nam się nie podoba, bo to jest słowo dobre dla przestępców, a my nimi nie jesteśmy i nie czujemy się nimi, to właściwie wydawało się jedynym sensownym rozwiązaniem. Natomiast propozycje, jakie zostały nam przedłożone, dotyczyły troszkę inaczej funkcjonującej zasady, taki mechanizm działania umorzeń należności, zaległych należności. Tak to zostało nazwane, ale tak naprawdę w chwili obecnej to nie o te słowa chodzi, jak ten mechanizm został nazwany. My przedłożyliśmy do niego uwagi takie, które mogłyby spowodować, że bez względu na to, w jakiej formie zatrudnienia dana osoba korzystała, mogłaby tak naprawdę na skutek ustawy legislacyjnej po złożeniu wniosku w ZUS-ie zostać uwolniona od tych obciążeń. Niestety no, te prace utknęły, więc trudno mi mówić o szczegółach tych uzgodnień, ponieważ no właściwie konsensusu nie mamy, tak? Nie wiemy, czy będziemy dalej nad tym pracować, czy zostało to wysłane może gdzieś do dalszego opracowania, ponieważ dalszego wyjaśnienia też nie mamy.
W tym roku, w czerwcu, otrzymałam decyzję z ZUS-u, że robiłam to nielegalnie i że muszę poprawić deklarację, więc nie rozumiałam, naprawdę przez parę dni byłam w szoku, nie rozumiałam, o co chodzi. Zaczęłam szukać, znalazłam sobie ten biuletyn znowu, tam pisze wyraźnie, że miałam prawo, że dobrze robiłam, więc o co chodzi? Więc napisałam odwołanie, że po prostu zgodnie z przepisami postępowałam i dlatego nie zgadzam się z tym i odwołuję się. Niestety sprawa została skierowana do sądu, w tej chwili jest sprawa w apelacji, a żeby było śmieszniej, ja przez ten czas osiągałam różne dochody z tytułu pracy nakładczej. Miałam 3 miesiące w wysokości 50%, które w 2009 roku zażądano, a wykonanie jest do 10 lat wstecz. I tak za te 3 miesiące to ten ZUS się nie czepia, więc przez te 3 miesiące miałam pracę niepozorną, a pozostałe, co miałam w mniejszej wartości, to miałam pozorne. No, większej bzdury trudno tutaj oczekiwać.
Czuje się pani oszustką?
Nie, czuję się oszukana, ktoś mnie oszukał. I mam nadzieję, że parlamentarzyści naprawią ten błąd, bo przestanę wierzyć w tym kraju w jakąkolwiek sprawiedliwość.
Co wtedy będzie dalej?
Co wtedy, jeśli naprawią ten błąd, no cóż, będziemy dalej pracować i pracuję wciąż dla dobra kraju i dla dobra swojego i swojej rodziny.
A jeśli będzie odwrotnie?
Jeśli będzie odwrotnie, zastanawiam się nad wyjazdem z tego kraju i w ogóle już zaczynam wszystkim tłumaczyć w koło, żeby czasami nie zakładali działalność i nie wierzyli urzędnikom w nic, w cokolwiek mówią, nawet w słowo pisane. Przykre to jest.
Może się pani przedstawić?
Borowska Teresa.
Proszę jeszcze powiedzieć, jakiej ewentualnie kary może się pani spodziewać, w sensie tych odsetek do zapłacenia?
Dziękuję. Tych odsetek, no w tej chwili ja zgaduję, to było 3,5 roku, więc może być 50-60 tysięcy, nie wiem, ile mnie naliczą. Jest to w sytuacji, gdy ja na przykład w ciągu jednego, bo wzięłam sobie z tych 4 lat zaświadczenie z Urzędu Skarbowego i mam tam dochody osiągane. W jednym roku miałam 12 tysięcy za cały rok dochodu. Więc gdyby wtedy mi powiedziano, że pani musi zamknąć działalność, bo nie ma innej możliwości, na przykład tej pracy nakładczej, to ja bym zamknęła, ja bym sobie nie generowała długów. Więc w sytuacji, jak ja osiągnęłam 12 tysięcy w jednym roku dochodu, w drugim 16 tysięcy, to dzisiaj zapłacić 60 tysięcy to jest rozbój w biały dzień. Z czego ja tu mam zapłacić? Nie jestem w stanie, nawet nie mam żadnych oszczędności. A tu trzeba dalej żyć, pracować. Gdzie ja pracę znajdę? Z czego ja mam takie zapłacić składki, skoro na dzień dzisiejszy muszę odprowadzać 900 zł? Troszkę się poprawiło w tej działalności, ale znów zaczynamy dołować. Nie jestem w stanie tego zapłacić.
Pani prowadzi, jeszcze raz jakby pani mogła przypomnieć, kiosk ruchu, tak?
Kiosk ruchu, tak.
Dziękuję.
Dziękuję.
Że jestem wykluczona, bo jestem wykluczona. Na dzień dzisiejszy, po długoletniej walce od 2006 roku, nie tylko o moich byłych pracowników, których zatrudniałam, ale również o siebie samą, na dzień dzisiejszy jestem osobą bezrobotną, bez prawa do zasiłku, bez prawa do świadczenia przedemerytalnego, bo ZUS, twierdząc, że ja się z nimi procesuję, bo walczę o swoje słuszne prawa, zablokował mi ostatnie 10 lat, które uniemożliwiają nabycie prawa do emerytury. Jestem bez środków do życia, całkowicie. O co walczymy? Walczymy o to, żeby na dzień dzisiejszy i do tyłu prawo, które zostało stworzone dla nas wszystkich, działało dla naszego dobra. A na dzień dzisiejszy w sądach odbywa się bezprawie. Na dzień dzisiejszy w sądach jest akceptowane to, co sobie obmyślił ZUS. Czyli ZUS pobiera, żąda swoimi decyzjami od przedsiębiorców zaległych niby składek z działalności gospodarczej. Te zobowiązania są olbrzymie. Przedsiębiorcy nie dadzą sobie rady z tak olbrzymim nawisem finansowym do końca swojego życia i przejdzie to również na pokolenie starsze, młodsze, czyli dzieci. Na dzień dzisiejszy walczymy w różny sposób. Manifestacje, które się odbywały w Warszawie, w maju, w czerwcu, w lipcu, później w Katowicach. Dzisiaj wykorzystujemy szansę po raz kolejny tutaj. Rozmowy, które były prowadzone z rządem 11 listopada, 18 listopada, 25 listopada ostatnie spotkanie. Od tej pory jest milczenie. Pan premier po wydarzeniach z Katowic z 6 października obiecał, że zostanie rozwiązany problem przedsiębiorców do końca tego roku. I z tego powodu były właśnie spotkania na szczeblu rządowym. Nasza grupa delegatów jeździła tam 3 razy. Od 25 roku rozmowy zostały przerwane, jest milczenie. Jesteśmy zaniepokojeni tym milczeniem, ponieważ przedsiębiorcy oczekują tych odpowiedzi. Dlaczego tak jest? Dlaczego się milczy? Sejm się zwołuje. Jest podawany harmonogram czytanych projektów. Nie odnajdujemy swojej sprawy w najbliższych planach, więc zdajemy sobie sprawę, że nic nie zostanie rozwiązane do końca roku, że ten temat będzie znowu wałkowany od początku następnego roku.